Cześć, ja nazywam się Dariusz Pichalski i w tym nagraniu pokażę Ci, jak w ciągu zaledwie pięciu minut w sposób szybki, prosty i tani, bo zaledwie jedenaście złotych, postawić stronę internetową. W ciągu tych kilku minut pokażę Ci krok po kroku, jak i gdzie kupić serwer, domenę i jak zainstalować WordPressa, na bazie którego zbudujemy Twoją stronę internetową. Krótkie intro i zaczynamy. Zanim przejdziemy do materiału, w którym pokażę Ci krok po kroku, co robić, wyjaśnię Ci może, dlaczego do postawienia strony internetowej wykorzystamy tutaj system WordPress. Ano dlatego, że trzydzieści procent stron na świecie wykonanych jest właśnie na WordPressie i dlatego też, że Google bardzo lubi WordPressa. Co mam na myśli mówiąc lubi? To, że strony na WordPressie są wyżej w wyszukiwarce, więc jeśli masz biznes i chcesz, żeby Twoja strona była wysoko w Google, warto zrobić ją na, właśnie na WordPressie. Sony, Toyota, Mercedes, tacy giganci mają y, między innymi strony na WordPressie. Dlatego ze swojej strony rekomenduję właśnie WordPressa. A sam zobaczysz, że instalacja jest banalnie prosta i zajmie właśnie pięć minut. Zaczynamy.
Na początku, co potrzebujemy, żeby postawić stronę internetową? Przede wszystkim adresu i przede wszystkim serwera. Adres, czyli domena, pod jaką będzie nam się wyświetlała nasza strona internetowa, a serwer, miejsce, gdzie ta strona będzie przechowywana. Ja ze swojej strony chciałbym polecić usługi hekko kropka p l. Strony internetowe tworzę od ośmiu lat, z ich usług korzystam od około czterech pięciu lat, jestem bardzo zadowolony. Z trzech powodów. Przede wszystkim biuro obsługi klienta, które reaguje bardzo szybko, jest bardzo pomocne. Był czas, kiedy czas odpowiedzi na moje maile wynosił do piętnastu minut. Teraz mają troszkę więcej klientów, ten czas się troszkę wydłużył, ale mimo wszystko i tak, jeśli chodzi o biuro obsługi, w porównaniu na przykład z nazwą kropka p l, gdzie miałem przez kilka lat parę domen i serwer, to jest w ogóle niebo a ziemia. Czyli biuro obsługi klienta to jest pierwszy powód, dlaczego warto wybrać Hekko. Drugi to są ceny. Zobaczcie, do zbudowania prostej strony internetowej wystarczy Wam naj, najmniejszy, najtańszy serwerek. Tutaj mamy taką opcję Start Plus, który oferuje nam piętnaście giga przestrzeni, sto pięćdziesiąt giga transferu miesięcznie, kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt pięć rocznie. Zatem kupimy sobie ten serwerek.
Ja już posiadam konto na hekko kropka p l, ale ponieważ jest to materiał dla naprawdę początkujących, założę jeszcze raz takie konto, tak żeby każdy widział, jak to robię krok po kroku. Dlatego klikam jestem nowym klientem, osoba prywatna. Jeśli macie firmę, możecie kliknąć jestem nowym klientem firma. Klikamy dalej. Uzupełniamy dane do logowania. Tak, gdy założycie już konto w panelu hekko kropka p l, dostaniecie takiego oto maila od Hekko i tu będziecie mieli taki link, który należy kliknąć. Po kliknięciu tego linku przekieruję Was na taką oto stronę i to jest Wasz panel administracyjny na portalu hekko kropka p l. Zapomniałem jeszcze dodać trzeci powód, dlaczego warto wybrać usługi Hekko. To przede wszystkim prostota. Właśnie między innymi wstawianiu stron w oparciu o WordPress. Wszystko dzieje się za pomocą jednego kliknięcia. Sami zresztą za chwilę zobaczycie. Ale wracając do naszego serwera i domeny. Tu po lewej stronie macie podstronę złóż zamówienie, które klikacie. Wybieracie serwer konto W W W zamów. Tu automatycznie będziecie mieli yy, jako wybrany pakiet ten najtańszy, Start Plus. Zostawiacie to. Następnie przechodzicie, uzupełniamy, wpisujemy login, który będziemy później wykorzystywać do logowania się do naszego serwera. Yy, tutaj wpisujemy nazwę subdomeny. Tym się nie przejmujcie, wpiszcie tutaj cokolwiek. Jeśli możecie na przykład nazwę swojej strony, którą będziecie robić, pisać. To nie ma tutaj znaczenia. Domenę za chwilę właściwą kupimy. Wpisujecie swój PESEL, gdyż taki jest potrzebny, aby zarejestrować domenę. Akceptujemy tutaj regulaminy i klikamy dalej. Następnie klikamy zamawiam i płacę. Wybieramy preferowaną formę płatności. W moim przypadku będzie to PayU. Po dokonaniu płatności zostaniecie przekierowani na Wasz panel administracyjny w portalu hekko kropka p l. Serwerek już mamy kupiony, czas teraz kupić domenę. W moim przypadku będzie to domena wordpress myślnik kurs kropka p l. Klikamy znajdź.
I tak, jak widzicie, obecnie domeny są w promocji, kosztują zero złotych. Domena, którą wyszukiwałem, jest dostępna z końcóweczką kropka P L. Bierzemy ją do koszyczka, przechodzimy do kasy, zamawiamy, zaznaczamy wymagane pola i tak wybrana domena została przez nas zamówiona. I tak szybciutko mamy kupiony i serwerek, i domenkę. Teraz trzeba to ładnie wszystko zespolić, zainstalować WordPressa i mamy gotową stronę. Pierwszym krokiem, jaki musimy zrobić, musimy się zalogować na nasz serwer. Klikamy Direct Admin, uzupełniamy, uzupełniamy dane do logowania, wpisujemy nazwę użytkownika, którą wpisaliśmy, którą podaliśmy zakładając. Uzupełniamy dane do logowania. W polu użytkownik wpisujemy nazwę użytkownika, którą podaliśmy podczas rejestrowania serwera. Następnie w polu użytkownik wpisujemy nazwę użytkownika login, który wybraliśmy zamawiając serwer. Hasło natomiast zostanie nam wysłane na naszego maila przez Heco. Wasz panel administracyjny będzie wyglądał tak jak u mnie. Następnym krokiem jest kliknięcie zarządzanie domenami. Klikamy następnie dodaj domenę do konta i wybieramy domenę, którą kupiliśmy. W moim przypadku będzie to wordpress myślnik kurs kropka p l. Klikamy dodaj domenę. Utworzono domenę. Następnie klikamy główna. Klikamy w naszą domenę, w moim przypadku wordpress myślnik kurs kropka p l i wybieramy w zaawansowanych opcjach instalator aplikacji. Klikamy w niego.
Wybieramy z listy WordPressa, będzie on tutaj, jako pierwszy z lewej. Klikamy w ikonkę. Klikamy instaluj aplikację. Następnie uzupełniamy dane. I tak, w pierwszym tutaj okienku domena ja Wam radzę zaznaczyć H T T P bez W W W. Jeśli macie wykupiony certyfikat S S L, wybierzcie wtedy yy, tą opcję H T T P S. Jeśli nie, standardowo wybieramy to. Ścieżkę zostawiamy pustą. Wybieramy login yy, i hasło administratora. Yy, Tutaj sami ustalacie, nie wklepujecie tego, co wybieraliście, zakładając konto Heco, czy przy instalacji serwera. Wybieracie i zapiszcie sobie. Będzie to potrzebne w momencie, kiedy będzie trzeba zarejestrować. W następnym kroku następnie ustalacie login i hasło, które będzie Wam potrzebne do zalogowania się do Waszej strony. Następnie wpisujemy tytuł strony. W moim przypadku będzie to WordPress kurs motto dla naprawdę początkujących. Zostawiamy tak, jak jest domyślnie i klikamy zainstaluj. Aplikacja nam się instaluje i mamy WordPressika zainstalowanego. Aplikacja została poprawnie zainstalowana. Możemy edytować naszą stronę. Jednakże niekiedy może się zdarzyć taka sytuacja, że po instalacji, gdy klikniecie na nazwę swojej domeny, wyświetli Wam się taki oto komunikat. Nie znaczy to, że zrobiliście coś źle. Po prostu potrzeba troszkę czasu, żeby internet przemielił proces Waszej instalacji, żeby ta stronka mogła się prawidłowo wyświetlać. Zazwyczaj trwa to maksymalnie do kilku godzin, ale przeważnie Po instalacji stronka jest dostępna i można ją już edytować, co za chwilę pokażę, jak się zalogować do Waszego panelu administracyjnego WordPressa.
Po prawidłowym zainstalowaniu WordPressa na Waszym adresie Wasza strona będzie wyglądała w następujący sposób, tak jak widzicie to u mnie na ekranie. Zainstalowany mamy domyślny motyw WordPressa, który oczywiście możemy zmienić na dowolny, który chcemy, darmowy bądź płatny, oraz zapełnić stronę treściami. By zalogować się do panelu administracyjnego WordPressa, w pasku adresu Waszej strony należy dopisać slash wp myślnik admin i naciskamy Enter. Zostaniemy przekierowani na stronę logowania. Wpisujemy nasz login oraz hasło, które podaliśmy przy instalacji WordPressa. A tak oto wygląda kokpit WordPressa po prawidłowym zalogowaniu się. I tutaj możemy nadać kształt naszej stronie internetowej, nadać jej wygląd, dodawać strony, podstrony oraz inne funkcjonalności. Ale o tym, jak to robić, w kolej-, powiem w kolejnych nagraniach. Pamiętajcie, że po każdej edycji waszej strony internetowej należy się wylogować. Klikamy w tym celu tutaj admin i wyloguj się.
Jak widzisz, instalacja przebiegła bardzo szybko, bardzo sprawnie i kosztowała naprawdę psie pieniądze. Tak postawiona strona gotowa jest na Twoje materiały. Czas dodawać do niej Twoje treści, Twój tekst, Twoje zdjęcia i wszystko to, co chciałbyś zawrzeć na swojej stronie internetowej. Dlatego chciałbym zaprosić Cię do mojego kursu, do którego link znajdziesz poniżej w opisie tego filmu, w którym pokażę Ci krok po kroku, jak dodawać treści do Twojej strony internetowej, którą właśnie postawiłeś. Niezależnie od tego, czy chcesz zbudować swoją stronę firmową, bloga, czy może chcesz zająć się, tak jak ja, tworzeniem stron internetowych zawodowo. Krok po kroku pokażę Ci, jak szybko, bez banałów, bez puchu, bez lania wody, za rączkę poprowadzę Ciebie przez ten cały proces i nauczysz się, jak tworzyć efektywne, skuteczne i łatwe w edycji strony internetowe. Na zasadzie modułów. Będziesz budował strony jak domki z klocków. Element po elemencie, element po elemencie. Z każdą minutą, z każdą godziną będziesz widział, jak Twoja strona rośnie. Da Ci to kopa do dalszej pracy. Kurs jest skondensowany, dostajesz całą wiedzę w pigułce, bez żadnego, bez, bez lania wody, bez wywlekania rzeczy, które są mało istotne. Tylko konkretne, najważniejsze rzeczy. To jest poziom podstawowy. Za rączkę zostaniesz poprowadzony od instalacji, która jest za Tobą, do produktu finalnego.
Ja, gdy uczyłem się, jestem samoukiem tworzenia stron internetowych, musiałem szukać różnych materiałów, zajęło mi to masę czasu. Ty dostajesz to w pigułce, którą możesz znaleźć pod tym linkiem. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i do zobaczenia. Cześć.